Szczęść Boże. Wydaje się, że chyba wszystko to działa. Mam nadzieję, że słyszycie mnie tam z drugiej strony. Jeżeli jest to jakoś możliwe, to, to dajcie znać, żebym był pewny, że, że robię to po prostu dobrze, w sensie takim technicznym. Więc rozpoczynamy nasz tydzień Tak na Serio, tydzień modlitw za powołanych do małżeństwa w zupełnie innej formie niż do tej pory. Gdzieś tam w różnych miejscach Wigilię Zesłania Ducha Świętego, rok temu, dwa, trzy i, i tak dalej, aż do sześciu lat temu. Spotykaliśmy się w różnych miejscach, w różnych kościołach na czuwaniu podczas Wigilii właśnie Zesłania Ducha Świętego. Tam modliliśmy się, czuwaliśmy, rozpoczynając ten nasz tydzień modlitw. Tym razem gdzieś tam pewnie być może będziecie w kościele, pewnie tak, bo, bo te pandemiczne sytuacje zmieniają się i, i już teraz więcej osób do kościołów może chodzić, czy po prostu wszyscy mogą pójść, jeżeli, jeżeli chcą, więc, więc pewno do kościołów traficie. Ale my tak na serio zostaniemy przy tej wersji online w tym roku, stąd też rozpoczęcie też w takiej formie, jak w tym teraz uczestniczycie. Gdzie ja jestem? Jestem w kuchni. <laughs> W kuchni naszego zakonnego domu, zakonnego domu, myślę tu o, o mojej zakonnej rodzinie, o Salwatorianach, w Wilkasach na Mazurach. Tutaj w zeszłym roku też już był tydzień Tak na Serio, w tym roku też on się będzie odbywał. I, i tutaj ten pierwszy dzień pełny, czyli jutrzejszy, spędzę w ramach Tak na Serio tutaj w parafii w Wilkasach. A jestem w kuchni i tutaj przyszedłem dlatego, ponieważ, ponieważ kojarzy mi się kuchnia zawsze z domem, z rodziną, z takim miejscem, gdzie też się rozmawia. Ja też dlatego wy tego nie widzicie, ale, ale siedzę przy stole, więc, więc przy tym kuchennym stole, tam w tym miejscu, gdzie, gdzie często rodzina ze sobą się spotyka, też gdzie pewnie się modli, chociażby na początku i na końcu posiłku, tutaj chciałbym, żebyśmy ten tydzień od modlitwy rozpoczęli. Odmówimy litanię do, do Matki Bożej, ponieważ jesteśmy jeszcze w miesiącu maju, a potem tą oficjalną modlitwę tak na serio. Ja będę to prowadził, wypowiadał wszystkie słowa tej modlitwy. Jeżeli możecie, potraficie, to, to dołączcie się oczywiście do tego, otwierając sobie teraz na przykład litanię do Matki Bożej albo po prostu odpowiadając módl się za nami. A modlitwę naszą tak na serio, jak szybko sobie tam sklikacie na, na naszego tak na seriowego Facebooka, to tam, to tam ją też na górze, na profilu znajdziecie, wtedy będziemy mogli ją odmówić razem. Jeżeli nie, to włączcie się w tę modlitwę poprzez końcowe amen. To rozpocznijmy modlitwę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, chcemy polecić Tobie w tej modlitwie wszystkich powołanych do małżeństwa. Chcemy zawierzyć też Tobie, Twojej boskiej opatrzności, cały ten tydzień modlitw za powołanych do małżeństwa. Prosimy Cię, aby to był dobry czas, przede wszystkim dla małżonków, dobry czas dla narzeczonych, dobry czas dla tych, którzy idą drogą życia małżeńskiego albo idą ku niej. Prosimy Cię, abyś błogosławił temu dziełu, którym jest Tak na Serio, tym wszystkim, którzy są w niego zaangażowani. Chcemy Cię prosić o to za wstawiennictwem Matki Pięknej Miłości, Maryi. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolica Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami.
Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Odmówmy teraz naszą modlitwę za powołanych do małżeństwa. Dobry Boże, który jesteś Trójcą miłujących się osób i który z miłości stworzyłeś człowieka, Ty wybierasz spośród ludzi kobiety i mężczyzn, zapraszając ich do zawarcia sakramentu małżeństwa, by byli jedno, jak Ty, Ojcze, jesteś jedno z Synem i Duchem Świętym. Prosimy Cię, obdarz tych, których powołujesz do małżeństwa, łaską odwagi i mocy.
abyś poprzez pełne czystości narzeczeństwo przygotował ich do całkowitego oddania się sobie w miłości, jak Chrystus, oblubieniec, oddał się swojej oblubienicy Kościołowi. Tych, którzy idą już drogą małżeństwa ku wiecznej ojczyźnie, uzdalniaj mocą Ducha Świętego do nieustannego przekraczania siebie, aby sakramentalna łaska, którą ich obdarzyłeś, pozostawała w nich żywa i dawała im moc do życia wypełnionego wzajemną miłością, jaką Chrystus umiłował swój Kościół. Tych, którzy oddalili się od siebie i często żyją wbrew obietnicy złożonej przed Tobą, umocnij łaską Ducha Świętego, której im udzieliłeś w sakramencie małżeństwa, by byli wiernymi Tobie i swoim małżonkom, jak Chrystus jest wierny Kościołowi. Maryjo, Matko pięknej miłości, czuwaj nad każdym małżeństwem i jak to uczyniłaś w Kanie Galilejskiej, wstawiaj się za nim u Twojego Syna, który wraz z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bardzo dziękuję Wam za to krótkie spotkanie tutaj poprzez naszego tak na seriowego YouTube'a. Od jutra już w pełnym wymiarze poprzez kolejne dni tego tygodnia będziemy się tutaj, mam nadzieję, spotykać. Tak jak chcecie, tak jak macie na to czas, możliwości. Jutro o ósmej rano będzie poranna modlitwa prowadzona przez siostrę Basię Salwatoriankę, prosto z ich domu zakonnego. Ona codziennie będzie prowadziła nasze poranne modlitwy w niedzielę i później w sobotę i w następną niedzielę o ósmej rano, a w dni powszednie od poniedziałku do piątku o szóstej, ale to będzie można sobie też w późniejszym czasie, jak ktoś później wstaje, po prostu odtworzyć i, i w ten sposób po prostu się pomodlić. Wiecie doskonale, że na każdy dzień jest inna intencja i, i siostra Basia będzie tam te modlitwy poranne właśnie prowadziła w tej intencji, jaką mamy podaną na, na dany dzień naszego tygodnia. A potem o godzinie dwudziestej będzie konferencja. W większości to będą konferencje, które zaplanujemy tutaj na zasadzie premiery.
ale chyba trzy, o ile dobrze pamiętam, w poniedziałek, wtorek i w piątek to będą spotkania na żywo. W poniedziałek z małżeństwem z Wrocławia, we wtorek z pewnym człowiekiem z Krakowa z kolei, a w piątek też z małżeństwem pochodzącym z północy Polski. Więc tak mniej więcej to będzie. Program znacie, udostępniajcie, subskrybujcie kanał, jeżeli wam to pomoże w, w śledzeniu tego, co tutaj się będzie działo. Codziennie też tak to przygotowywaliśmy, nie wiedzieliśmy o tym, że te obostrzenia związane z wyjściem do kościołów będą zniesione z dniem dzisiejszym, ale codziennie też będzie, nie co prawda na naszym YouTubie, ale na parafialnym Twitchu, parafii tutaj z Wilka, w której teraz jestem, będzie też transmisja mszy świętej. Zachęcam, żeby, żeby do kościołów chodzić jak najbardziej. Te transmisje będą, bo parafia je po prostu będzie utrzymywała, więc, więc będzie można w taki sposób w nich uczestniczyć. To, co też będzie piękne w tym, to to, że ksiądz Piotr, proboszcz tej parafii, każdego dnia będzie mówił Słowo Boże po Ewangelii, kazanie tematyczne związane z intencją dnia, o ile dobrze pamiętam, czyli też można zaczerpnąć takiego posłuchania Słowa Bożego w tej przestrzeni liturgii, co też potem będzie można odsłuchać, ponieważ parafia tak to robi, że, że później kazania, same kazania już po prostu udostępnia i pozostawia je w internecie. Także dziękuję Wam bardzo, trwajmy na modlitwie za powołanych do małżeństwa, miejcie dobry wieczór, pięknie zakończcie okres Wielkiej Nocy, bo to wielka uroczystość, którą za, za, rozpoczynamy dzisiejszego wieczoru, czyli zesłanie Ducha Świętego. Niech ta radość paschalna no, osiągnie też swój szczyt w tym dniu Pięćdziesiątnicy. Weźmijmy tego Ducha Świętego, otwórzmy się na Jego działanie, pozwólmy Panu Bogu, żeby nas obdarował tym siedmiorakim darem, jak o tym będziemy śpiewać jutro. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.